Na dworze mamy piękną pogodę, więc postanowiłem to wykorzystać. Siadłem do mojego pudełeczka z nasionami i wybrałem tutaj troszkę różnego rodzaju nasionek, które można by już teraz wysiać. Także zabieramy się za robotę. Jedną grządkę podwyższoną już tam posiałem wczoraj. Będę musiał tam dorobić tą osłonkę taką fizelinową. A dwie grządki posiejemy chyba tym wszystkim dzisiaj. I też będziemy musieli zrobić tą włókninkę taką i te słupeczki, żeby to osłonić. Tak jak na tej jednej, którą już zrobiłem wcześniej. Zabieram to i lecę do ogrodu. A, jeszcze tutaj znalazłem czosnek, cebulę. No to też wezmę, to się zawsze gdzieś tam, zawsze się gdzieś tam powciska. Znaczniki plastikowe, tak, żeby opisywać też warto, bo ja tu mam sklerozę. No i dobra, no i śmigamy. Tą grządkę zrobiłem tutaj ładnie wczoraj. I co my tu mamy? Szpinak mamy. Chyba cztery rządki. Tu mamy cebulkę powtykaną. Tu mamy też szpinak, ale inna odmiana. Tu znowu jest trochę cebulek. A tu jest, a tu jest szczaw. Także ta grządka już jest zagospodarowana. Teraz będę gospodarował następną. Tamta ostatnia, nie wiem, czy tam coś będę dawał, bo ona jest w cieniu. Tam potem takie krzaki rosną i no nie za bardzo się to sprawdza. Także tą drugą i tutaj częściowo. Tutaj mamy rukolę. I słuchajcie, mamy rukolę wieloletnią. Ona się potem fajnie odbija. Ja to uwielbiam rukolę. Żona zresztą też. O proszę, tutaj już widać odbija. Poznajecie? Po liściu. Glistnik, jaskółcze ziele. Ostatnio gdzieś na internecie w jakimś, w jakimś wykładzie chyba pana Marka Podleskiego, tak mi się podaje po głosie, ktoś tam fragment wstawiał i była taka mowa właśnie, że glistnik jaskółcze ziele to jest to takie ziele, co jak się złamie, to ono się takie pomarańczowe robi. Tam się kurzajki leczy tym i że takie ziele właśnie, łodyga złamana czy coś wsadzona do ula, powoduje bardzo zwiększenie instynktu takiego sprzątania higienicznego. No, być może wa- warto tą informację w tym roku sprawdzić. U nas glistnika jest bardzo dużo. Nie ma problemu. Tutaj proszę, o, na końcu też wielki, wielki glistnik rośnie, ale ja akurat go tutaj nie chcę. Dam go, dam go moim dziabągom. Niech sobie ziółka jedzą.
No, smacznego dziewczyny. Potem im jeszcze tam powyrywam coś ciekawego. O, tutaj gdzieś przy bokach grządek. Tutaj też jest glistnik. Sporo tego glistnika mam. Także sprawdzimy, czy rzeczywiście on coś pszczołom daje. No i dobra. Musimy tutaj powyrywać chwaściki i siejemy. No i co? Jedna grządka już prawie przygotowana. Tutaj tę rukolę zostawiam, dosieję, bo mam tutaj nasionka właśnie rukoli takiej wieloletniej, więc troszkę dosieję. Musiałem, no, półtora wiadra zdjąłem jakby takiej wierzchniej warstwy, bo to jest taki kompost, wiecie, domowej roboty. Nie zawsze wszystko jest jeszcze przekompostowane. Czasami się zdarzają jakieś takie patyki. Także tą taką wierzchnią warstwę ściągnąłem, wyrzucę tam sobie na kompost, niech ona tam sobie dalej kompostuje. A tutaj będzie już takie trochę ładniejsze i równe. I przy okazji wygrzebałem, słuchajcie, dwie marcheweczki z zeszłego roku, których ktoś nie zauważył, gdzieś przegapione. Pięknie zaczęły rosnąć, także kury się ucieszą. O, tutaj w tej rukoli widać, takie są właśnie jakieś patyczki, czasami o skorupki od jajek, takie nie do końca przetworzone rzeczy, ale to niczemu nie przeszkadza. Rukola sobie tutaj pięknie rosła, nawet przy tej materii takiej jeszcze, która się rozkładała. Wyzbieram tutaj też do końca. Te takie suche badyle poobrywam i troszkę tutaj dosiejemy. Na moim TikToku były takie zapytania, bo tam pokazywałem właśnie, jak robiłem tutaj tą pierwszą grządkę, która teraz jest przysłonięta już. Były takie pytania, jak ja dbam o te grządki. Słuchajcie, jak robiłem te grządki, to są filmy na YouTubie, tutaj na kanale. Można zerknąć, jak one były robione. Tak jak większość grządek takich podwyższonych były robione z różnych warstw. Tam była trawa, zrębki, wszystkie po prostu śmieci, co mieliśmy, wrzuciliśmy do tych grządek. One się no, z dwa trzy lata rozkładały, tak? Ta górna warstwa była taka cieniutka. Teraz już całe są wypełnione, można powiedzieć, taką no, ziemią, ziemią. A jedyne, co robimy, to po prostu dosypuję kompostu, który robię, taką warstwę, powiedzmy cztery do pięciu centymetrów na wierzch co roku. I to jest wszystko. Niczym tego nie nawożę. Ten kompost to jest taki kompost ze wszystkiego, czyli resztki jedzenia, resztki takie trawy, na przykład, którą koszę, jakieś liście, które grabię później, tektury, też bardzo dużo takiego kartonu brązowego kompostuję. I taki właśnie kompost wrzucam do tych grządek. No i to wszystko jest. I raz do roku tak robię.
No i tak, znalazłem właśnie rukolę wieloletnią i tutaj powiedzmy, no to jest, nie wiem, jedna trzecia, jedna czwarta tej grządki tutaj dosieję, chociaż jak widzicie odbija pięknie, wieloletnia jest, ale mało tego, a ja bardzo lubię, więc dosieję sobie świeżutkiej, żeby było jej tutaj więcej w grządce. Tu już jest wysiane. Tutaj, żeby odgrodzić, zrobimy sobie na przykład takie dwie linijki czosnku i on będzie nam taką linię tutaj robił, żeby nam się tutaj nie mieszały rzeczy. Do wyznaczania prostych linii jest prosta sprawa, słuchajcie, zwykła deska, to jest akurat kawałek obiciówki, który mi został gdzieś tam po robieniu tych domków, które tam robię. Cyk, w te z powrotem, w te z powrotem, jest piękna linia, w te z powrotem, w te z powrotem, jest druga piękna linia i można sobie tutaj czoski wsadzać. No i tak, czosnek wsadzony i ja, słuchajcie, tego nie przysypuję od razu, bo lubię sobie tak zaplanować, zrobić sobie kreseczkę, jedną, drugą, trzecią, potem coś tam wysiać i na końcu, jak już mam całą grządkę rozplanowaną, wszystko mam fajnie posiane, to dopiero to, dopiero to zakopuję, zasypuję kawałeczek, tak? Bo tu dużo nie trzeba, wystarczy o, wziąć tyle. Ale czasami tak jest, wiecie, zrobicie dwie kreski, coś tam powsadzacie, ktoś zadzwoni, ktoś przyjdzie, oderwie nas od roboty, potem wracamy, nie pamiętamy, gdzie te kreski były i po co nerwy. Także lepiej jest zrobić sobie wszystko, posiać wszystko i dopiero na końcu wszystko ładnie przykryć, podlać i wtedy jest ok. Tak sobie pomyślałem, że tak, boby, boby posadzę sobie nie w tej grządce, bo tam na, akurat boby chciałbym na samym końcu mieć posadzone. Także jak po prostu jakieś tam kije sobie powbijam, czy coś zrobię, żeby mi się boby utrzymały, bo w zeszłym roku mi się wszystkie powywalały, więc w tym roku może je wzmocnię, albo po prostu może głębiej je wcisnę, no zobaczymy. Tam mam szczypiorki jakieś, nie pamiętam, jakieś, lubię je, więc tam je zostawię, więc może po prostu ten bób w innej grządce pójdzie. A tutaj pójdzie pietruszka i koper, bo tego też u nas schodzi. Koperek oczywiście, wiecie, mrożony w pudełku po algidzie, tak, potem ktoś do zamrażarki, po lody, a to koperek. <laughs> I mam jeszcze aksamitki dwie i aksamitki, słuchajcie, ja zawsze sobie sieję w rogach tych skrzynek, tutaj, tutaj, tutaj. Takie właśnie kępki sobie małe robię, bo raz, że ładnie wyglądają, dwa, że one tam ponoć jakieś robactwo odstraszają, czy coś, już nie pamiętam, jak to tam z tą było, z tą aksamitką, z tymi śmierdziuszkami, także też. No dobra, to mamy następne. Tutaj sobie damy tak, skoro tu będą wysokie czoski, to tu sobie damy może koperek, a tam dalej byśmy dali pietruszkę.
No i pięknie. Tutaj tak. Yy, dwa rządki czosnku. Yy, koperek. Tu jeszcze znalazłem cały worek cebuli, dymki, więc sobie zrobiłem dwa rządeczki cebulki, a tutaj będzie pietruszka. No a tamte moje szczypioreczki. Zagarniam, zasypuję, podlewam i z tą grządką koniec roboty. Tym bardziej, że idzie jakieś takie ciemne chmurzysko. Już wiatr się wzmaga, nie wiadomo, czy zaraz nie lunie jakimś deszczem. No w sumie fajnie, bo by mi podlało. No i jeszcze wezmę sobie tutaj aksamitkę i w rogach powysiewam aksamitkę, żeby były ładne kwiatuszki. Jeżeli chodzi o przykrywanie nasion, to słuchajcie, najprościej jest zrobić to tą deską po prostu. Pyk, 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 pyk i sprawa załatwiona, nie? Nawet można troszkę tak o przyklepać, wyrównać. Tak samo tutaj tą pietruszkę. O, pyk, pyk i sprawa załatwiona. Cebulki też możemy trochę przykryć, będzie im cieplej. O, czosnki. Czosnki teraz powciskam trochę głębiej, bo tak na razie je tylko w rozstawie takiej mniej więcej poukładałem. Teraz je powciskam, przykryję, podleję. No i jedna grządka załatwiona. A to, co się zebrało z góry, co było jeszcze nieprzekompostowane, po prostu wraca na kompost i tyle. Będzie sobie dalej tutaj dochodziło do siebie. Z tej grządki też musiałem zebrać taką wierzchnią warstwę nie, nieprzekompostowanych odpadków, ale wam chciałem coś pokazać. Ja już to pokazywałem u mnie na TikToku, nie pamiętam, czy to i na YouTubie pokazywałem. Patrzcie, słuchajcie, to są, yy, poznajecie, nie? Herbata ekspresowa. Torebki, które się nie rozkładają. One na kompoście leżały, słuchajcie, z rok, od zeszłego roku. Potem były jesienią wysypane tutaj na grządki. I tam chyba jeszcze jedną widzę nawet. O, to się w ogóle nie rozkłada, nie? Taka to jest, panie, ekologia. Że to, o, to następna też jakaś herbatka. Taka to jest ekologia, że to się nawet nie chce w kompoście rozłożyć. No i co? Znaczniki dla sklerotyków. Pietruszka. Tu w rządkach. No cebulki to nie, nie muszę opisywać, będę wiedział. Chyba poznam. Czosnku też nie, ale tutaj sobie napisałem też koper. Bo ja potem nie wiem, jak to już duże urośnie, to to wiem, jak to wygląda, ale jak puszcza takie malutkie listki, to ja nigdy nie wiem, wolę sobie napisać i mieć spokój.
Ok, kolejna grządka i myślę właśnie, żeby sobie tutaj, mam jakieś sznurki takie po pomidorach, może je wykorzystam, nie będę tego ściągał, tylko bym sobie tutaj na przykład machnął bób, obok groszek cukrowy, a tu po drugiej stronie znowu bym zrobił powtórkę koper i pietruszka, bo tego to idzie pełno, to, to może tak byśmy właśnie to rozegrali tutaj. Ale słuchajcie, to co mnie najbardziej cieszy, to to jest to, że ta ziemia, zobaczcie, żyje. Tylko lekko wzruszyłem tutaj górę, żeby zdjąć te takie nieprzerobione. Tu mamy dżdżowniczkę. Tutaj pogina jakaś dżdżowniczka. Tutaj obok jakaś dżdżownica. Taka grządka i brak kopania robi cuda. O, a tu mi cuda właśnie kapią na głowę. Uciekam, żeby mi to wszystkie nasiona nie pomokły. Jak to niektórzy mawiają, deszczyk kwietniowy na włosy zdrowy. Siadłem sobie tutaj przy starej stodole. O, i już przeszło. Dosłownie dwie minutki. Mała chmurka. Popadało i poszło. No to co, wracamy do roboty. Myślałem, że sobie trochę pogadam, a tu nic z tego. No i sprawa załatwiona. Tutaj tak. Pierwszy poszedł bób, bób, bób. Dwa różne. Jakiś Bartek i Windsor. Potem poszedł dwa rządki czosnku Jarusa. Potem poszła trzy rządki pietruszki. Dwie rządki cebulki, widać cebulkę. I tutaj znowu jest koperek. Tego dużo schodzi. Potem mrozimy, więc można tego sporo. Ale już widzę, że te grządki no, przeżyły kilka lat, bo jeżeli spojrzycie na stare filmy na moim kanale na YouTubie, to można zobaczyć, kiedy były zrobione, ale niestety, no niestety to jest chyba ostatni ich sezon i w przyszłym roku albo jeszcze w tym jesienią trzeba będzie wymyśleć coś innego, coś, co będzie bardziej wytrzymałe, bo no i tak kilka lat wytrzymały, ale stanowczo za mało, powinny wytrzymać dłużej. Dobra, zagarniam, podlewam, albo nie podlewam, bo chmura taka może podleję. A że leniwy jestem, to może poczekam, czy podleję, czy nie podleję. I ewentualnie, gdyby się okazało, że do wieczora nic nie będzie padało jednak, to ja podleję. No i okej. Dwie grządeczki zrobione. Popołudnie pozytywnie, produktywnie wykorzystane.
Nie leżałem przed telewizorem, nie oglądałem głupot, ani na TikToku nie siedziałem za długo. Ale dzisiaj no już jest późno, robi się późno, więc skoczę sobie do sklepu, popakuję trochę paczek na wysyłkę, bo mamy tam kilka zamówień, widziałem, więc spakuję sobie je dzisiaj, żeby później, jutro, no nie pakować tak na szybko przed kurierem, bo nie wiadomo, który przyjedzie, także dzisiaj na spokojnie popakuję. Gdyby ktoś z Was, słuchaj, oczywiście yy, chciał miody, to zapraszam, miody z Wąchocka. Można zamawiać, wysyłamy na bieżąco, nawet w święta pakujemy. Do zobaczenia!